Leszek Szymowski, witam Państwa bardzo serdecznie w programie O co chodzi? Bardzo zła sytuacja robi się za naszą wschodnią granicą. Wszyscy się zastanawiamy, czy Putin zaatakuje Ukrainę, a jeżeli tak, to jakie konsekwencje z tego wynikną dla Polski? I po drugie, to też jest bardzo ważne pytanie, jak w obliczu tego konfliktu powinna zachować się Polska? Proszę Państwa, Polska może zrobić tylko jedno. Ogłosić w tym sporze całkowitą neutralność. Całkowitą neutralność. Dlatego, że Polska, podejmując jakąkolwiek inną decyzję, może popełnić samobójstwo. Kiedy pod koniec listopada i na początku grudnia trwały intensywne rozmowy rosyjsko-amerykańskie na temat Ukrainy, padało pytanie, i to pytanie powinno paść, czy Putin skończy na Ukrainie? Odpowiedź jest prosta: nie. Oczywiście Putin, podobnie jak wielu poprzednich władców Rosji, nie jest w stanie sobie wyobrazić Ukrainy jako państwa samodzielnego, bo wszyscy władcy Rosji, czy to carowie, czy bolszewicy, czy nawet biali, którzy z bolszewikami walczyli, zawsze uznawali Ukrainę jako część Rosji. W historii myśli politycznej rosyjskiej nie ma w ogóle miejsca na niepodległą Ukrainę. Kijów według tej rosyjskiej myśli to jest miasto rosyjskie. Zresztą drugie po Moskwie święte miasto rosyjskie, bez którego Rosja sobie nie władcy Rosji nie wyobrażają sobie Rosji. I dlatego rodzi się pytanie nie tylko jak się ta sytuacja zakończy. Sytuacja jest bardzo poważna, ale też co z tego może wyniknąć dla Polski. Ja nie chcę się tutaj teraz wgłębiać w przyczyny tego konfliktu, no bo to można je podsumować tak, że no, po pierwsze ekspandujący rosyjski imperializm, po drugie szansa, jaką teraz Putin dostał, bo może wywalczyć dla siebie Ukrainę w zamian za poparcie Stanów Zjednoczonych w rywalizacji z Chinami. Po trzecie oczywiście próba przejęcia kontroli nad ogromnym terytorium ukraińskim, bogatym w przemysł, bogatym w złoża ropy, węgla, metalu, Bogatym w ziemie rolne, przecież czarnoziemy ukraińskie to są najbardziej płodne gleby na świecie. No oczywiście na to się nakłada jeszcze szereg innych przyczyn, ale te są najważniejsze. Zresztą no, awantura o Donbas, wysyłanie tych separatystów, wspieranie separatystów, aneksja Krymu, to były wszystko sygnały, które mówiły o tym, że Rosja się przymierza do zajęcia Ukrainy. I to z kolei oznacza, że bardzo poważnie rysuje się taki scenariusz, że granica polsko-ukraińska może być w przyszłości granicą polsko-rosyjską. Rozmowy o przyszłości Ukrainy nie toczą się między Rosją a Ukrainą. One się toczą między Rosją a Stanami Zjednoczonymi, czyli de facto między Rosją a NATO. Putin nie chce się zgadzać na to, żeby Ukraina przystępowała do NATO. Ukraina stara się być w NATO, no ale NATO też niespecjalnie chce teraz, żeby Ukraina została jego członkiem. W sytuacji obecnej geopolitycznej, kiedy prezydent Biden de facto otwarcie mówi, że on nie wyśle swoich rosyjskich wojsk, można interpretować to w taki sposób, że właśnie w zamian za poparcie Stanów Zjednoczonych na Dalekim Wschodzie Amerykanie oddają Putinowi Ukrainę. Oczywiście Putin nie weźmie sobie tej Ukrainy o tak, bo przejęcie kontroli nad Ukrainą będzie oznaczać wojnę, która, co gorsza, może się przerodzić w trzecią wojnę światową. Sytuacja jest bardzo poważna, niebywale poważna. I co my, Polacy, możemy zrobić w perspektywie wojny na wschodzie, w perspektywie tego, że granica polsko-ukraińska może być za jakiś czas granicą polsko-rosyjską? A przypominam, że de facto granica polsko-białoruska staje się granicą polsko-rosyjską, dlatego że proces integracji, jak to Putin nazywał elegancko, dyplomatycznie, polegał na wchłanianiu Białorusi i doprowadził do de facto wchłonięcia Białorusi już. Białoruś traci kolejne atrybuty swojej suwerenności. Na Białorusi stacjonują wojska rosyjskie i za chwilę, kiedy Putin wymusi jeszcze wspólną walutę, wspólną politykę zagraniczną, Łukaszenka będzie takim Stanisławem Augustem Poniatowskim, który ładnie wygląda, ale nic nie ma do powiedzenia. I granica, będziemy graniczyć nie z Białorusią, tylko z Rosją i tam, gdzie teraz graniczymy z Ukrainą, też niestety możemy graniczyć z Rosją.
Co to będzie implikować? No przede wszystkim będzie to implikować sytuację, w której trzeba będzie sobie postawić pytanie, czy Putin skończył, czy Putin będzie chciał dalej maszerować na zachód. Historia pokazuje, że ambicje imperialne rosyjskie się nie skończą na Białorusi i na Ukrainie, więc ta sytuacja będzie stanowić oczywiście zagrożenie dla Polski. Polska nie jest przygotowana na obronę swoich granic przed Putinem. Strategia obronna, czy założenia w ogóle obronne Polski bazują na NATO, to znaczy na takim założeniu, że przyjdzie NATO i nas obroni. To założenie może się skończyć tak samo jak w 1939 roku, gdyby Putin chciał ekspandować dalej na zachód. Nawet jeżeli tego nie zrobi teraz, no to przecież może to zrobić za lat 5, 10. Jeżeli Putin odejdzie, a zastąpi go Siergiej Szojgu, to przecież Siergiej Szojgu też nie jest człowiekiem, któremu te doktryny i myśl imperialna rosyjska byłaby obca, wręcz odwrotnie. Stajemy przed bardzo poważnym zagrożeniem, zagrożeniem wojennym. Stajemy w sytuacji, kiedy <clears throat> trzeba się poważnie brać pod uwagę taki wariant, że między Rosją a Ukrainą dojdzie do wojny. Co może wtedy zrobić Polska? Oczywiście w tym konflikcie należy ogłosić neutralność, żeby nie dawać Rosjanom pretekstu do jakichś działań odwetowych względem Polski. Boję się niestety, że ci sami ludzie, którzy przez lata szczuli przeciwko Łukaszence, którzy dali willę na Saskiej Kępie jakiemuś samozwańczemu rządowi białoruskiemu, teraz mogą to samo zrobić i rozjuszyć Putina i skłonić go do jakichś bardziej agresywnych działań. Tego się boję, bo znam głupotę i niekompetencje tego rządu. Boję się, że Polska w konflikcie rosyjsko-ukraińskim nie będzie neutralna, że zacznie popierać stronę ukraińską, co w oczywisty sposób jakby spowoduje rosyjskie reperkusje. Jakie mogą być te rosyjskie reperkusje? No, to będzie zależało od tego, jakie stanowisko i jakie działania przyjmie strona polska. Ale każde w sytuacji wojennej, każdy ruch inny niż ogłoszenie neutralności może być dla Polski samobójczy. I zwróćmy uwagę na jeszcze jedną rzecz. Ukraina stała się kartą przetargową między Waszyngtonem a Kremlem w grze o poważniejszą stawkę, czyli o dominację amerykańską na Dalekim Wschodzie, o to, czy Stany Zjednoczone dadzą się strącić z pozycji hegemona światowego na rzecz Chin.
I przecież rywalizacja amerykańsko-chińska, ona się nie skończy. I tak jak teraz kartą przetargową w rozgrywce między Waszyngtonem a Moskwą staje się Ukraina, tak samo niestety może kiedyś stać się Polska. Armia polska, mimo propagandy rządowej, nie jest zdolna do obrony Polski do skutecznej może obrony Polski przed rosyjską agresją, a wojska amerykańskie są w Polsce, one ćwiczą ewakuację na zachód, ale przecież jeżeli Polska stałaby się również kartą przetargową w tych geopolitycznych rozgrywkach, to wojska amerykańskie mogą się w każdej chwili wycofać, jeśli taki dostaną rozkaz z Waszyngtonu. Co możemy robić? Zbroić się, wzmacniać swój potencjał wojskowy, ale na to trzeba lat, a nie ma po stronie obecnej ekipy politycznej żadnej woli, żeby to robić. Sytuacja staje się niezwykle poważna, niezwykle groźna. Ja mam apel do rządu. Jeżeli doszłoby, nie daj Boże, do agresji rosyjskiej na Ukrainę, ogłoście neutralność, bo każde inne działanie będzie samobójstwem. Dziękuję bardzo i jeżeli podoba się Państwu to, co robię, to, co mówię, proszę o subskrypcję kanału, łapkę w górę i kliknięcie na dzwonek. Dziękuję, do widzenia.